A, witam w Close Combat. W dzisiejszym filmiku chciałem pokazać Wam mapę kampanii, czyli cały, cały rejon, na jakim prowadzimy działania. Mapa yy, podzielona jest na regiony. Tu macie krótki zarys znaczenia danego rejonu podczas operacji. Każdy rejon jakiś, jakiś tam ma krótki opis. Dodatkowo tutaj można sobie sprawdzić mapę, podgląd mapy. W overview jeszcze jest dokładnie, w którym miejscu terenu operacji znajduje się dana mapa, dany region. Tutaj od, od lewej strony pogoda jest, która też ma znaczenie, ma wpływ na yy, no szczególnie na poruszanie się też jednostek. Jest tryb dzień, dzień, noc, także też walczymy podczas nocy, co wiąże się z utrudnieniami. Yy, tu jest data początkowa operacji, data końcowa operacji, łącznie z godziną. Każdy dzień podzielony jest na sześć tur. O ile się nie mylę, można to chyba gdzieś tam ustawić sobie w, w opcjach. Tutaj mamy aktualny dzień, aktualna godzina. Tymi strzałkami możemy sobie tutaj zmieniać dzień i, i konkretną datę w danym dniu. I dzięki temu też możemy sobie patrzeć, w którym rejonie na przykład pojawią się uzupełnienia. Tutaj na tej mapce widać mniej więcej takie małe ikony. Możemy sobie sprawdzić, kiedy, którego dnia, o jakiej porze dnia te uzupełnienia się pojawią i w jakim rejonie.
Tutaj poniżej mamy wsparcie, wsparcie lotnicze, wsparcie moździerzowe, artyleryjskie, zrzuty, zaopatrzenia. Tutaj na przykład w tej turze mam do wykorzystania dwa razy wsparcie artyleryjskie. Można spokojnie przeciągnąć sobie na, na dany region. Możemy zapisać grę. Tutaj na tej mapie głównej są jednostki. Akurat w tym przypadku, w tej, w tej części Close Combat, tego typu jednostki to są bardziej takie jednostki garnizonowe. Taki owalny, owalne mają tutaj to tło. Tu już na przykład walczę z oddziałem S S, już takim bardziej regularnym wojskiem. Jak sobie, jak sobie klikniemy naszą jednostkę, poniżej widzimy plutony, jaki pluton z jakich jednostek się składa, to sobie możemy podejrzeć. No i tu jeszcze na dole mamy zaopatrzenie w amunicję, zaopatrzenie w paliwo, zmęczenie, kohezjon, spójność, mniej więcej no, no, takiej jednostki. Ważny czynnik jest właśnie tutaj zaopatrzenie, amunicja i paliwo. Nie pamiętam, ale chyba są trzy poziomy. Każdy z tych pasków ma trzy poziomy. Wiadomo, jeżeli dojdzie do, do... Nie, jeszcze nie miałem problemu z tym, także nie wiem, jak to finalnie gdzieś tam realnie ma wpływ na, na rozgrywkę, ale no, jeżeli mniej paliwa, jeżeli nie będziemy mieli paliwa, no to pewnie gdzieś tam pojazdy nie będą mogły się ruszać po mapie. Amunicja, no to pewnie też gdzieś tam będą jakieś problemy z jakiejś małej ilości amunicji. Na mapie w niektórych regionach widać takie opcje, na przykład tutaj i tutaj. To są regiony z, no można powiedzieć, z takimi bazami zaopatrzeniowymi. Pojedyncza becz, beczka, czyli taki mniejszy skład zaopatrzenia. I tak jak tutaj w tym regionie są trzy beczki, czyli większy skład zaopatrzenia. Większy skład będzie dawał nam więcej, więcej tutaj tego zaopatrzenia na naturę. Mniejszy skład będzie dawał nam po prostu mniej tego zaopatrzenia. Tutaj jeszcze też widać na tym pasku tak bardzo no, niewyraźnie są tutaj plusiki takie, które też dają info, że że to zaopatrzenie, te paski będą tutaj, no, zaopatrzenie będzie dostarczane i te paski będą nam rosły na turę. Wiadomo, czerwone regiony tutaj niemieckie, zielone są nasze. Na niektórych regionach mogą sta-, stacjonować dwa, można powiedzieć, no, dwa oddziały, tak? Jeden jest na wierzchu, drugi jest pod spodem. Możemy sobie je kliknąć. Zawsze walczy ten, który jest na górze. Po naciśnięciu prawym przyciskiem myszki mamy też opcje, czyli dotyczące tego oddziału. Atak, możemy się, możemy atakować. Tutaj jeżeli naciśniemy, no to nam się podświetli ten region, który możemy atakować, tak? Czyli tu możemy zaatakować, bo tutaj stacjonuje ten garnizonowy oddział niemiecki, więc tutaj możemy jak najbardziej przemieścić nasz oddział i go za-, zaatakować ten region. Mamy ruch, yy, Relive, to o ile dobrze pamiętam zamieni nam tutaj te oddziały, czyli ten górny idzie pod spód, ten spod spodu idzie na górę. Odpoczynek, połączenie, no i rozwiązanie jednostki. Tutaj jeszcze możemy przypisać wsparcie, którym w danej turze dysponujemy. Ja sobie tutaj mm, powydaję rozkazy, czyli tutaj tym oddziałem zaatakujemy Eindhoven. A tutaj tego typu y, znaczniki na mapie był most, niestety został zniszczony. Mosty też ważna rzecz, mogą nam utrudnić przemieszczanie się. Tutaj na przykład na tym kanale mamy cztery mosty, jeden, drugi, trzeci, czwarty. E, tutaj akurat w rejonie Heumen Bridge, tutaj ten most udało mi się zdobyć, więc tutaj mamy jak najbardziej możliwość przemieszczania się. Tutaj w tym rejonie niestety tego mostu nie udało się zdobyć, został zniszczony. Tutaj jeszcze te mosty są zaminowane pod kontrolą niemiecką.
Mosty są odbudowywane przez inżynierów. Wszystko też zależy, jaki wielki jest ten most, bo tam mosty mają ileś punktów, można nazwać w cudzysłowie żywotności. No i też co turę pewna ilość tych, tych punktów jest dodawana, czyli jakąś tam ilość punktów jest on odbudowywany do pełnej sprawności. Są też przeprawy promowe, tak jak tutaj, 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 z których jak najbardziej też można korzystać. Jak najedziemy, to wtedy podświetlają nam się wszystkie regiony. Tam ta żółta obwódka, gdzie nasz oddział możemy przemieścić. Tutaj Eindhoven zaatakujemy od południa. Tym oddziałem spróbuję się przemieścić tutaj. Jeżeli zajmę tu mniej więcej ten region, czyli tutaj oddział niemiecki powinien zostać odcięty od, od tego regionu z zaopatrzeniem. Mhm. Czyli tutaj pewnie nie mamy połączenia drogowego między tymi dwoma mm, rejonami. Będziemy musieli się tutaj przez Wegel przemieścić. Tym spróbujemy zająć tutaj ten region. Tu już jest takie wąskie gardło się robi. Mamy tu oddział niemiecki. Hmm, tam jakieś pelotki. No i trochę piechoty. Tu spróbujemy zaatakować. Hmm.
Nie wiem, jak to jest, czy oddziały niemieckie mogą się też przemieszczać na nasze regiony, które już są pod naszą kontrolą, jeżeli nie ma tutaj naszego oddziału. Dobra, tu spróbuję zająć ten rejon z następnym mostem. Nijmegen. Dobra, tu może spróbuję wejść do Nijmegen od wschodu. Jak się przemieszczę tym tu, to spróbuję zająć ten region.
Tym oddziałem tutaj pewnie trzeba było iść tutaj na kierunek wschodni. Główny most w Arnhem. Zaatakować go. Czyli pewnie będziemy musieli się przebijać tutaj przez ten region. A tym oddziałem spróbuję tutaj gdzieś. Tu chyba powinno być połączenie na, na te rejony tutaj. Bo tu prowadzi główna droga. Linia kolejowa chyba tu jest. Dobra, moi drodzy, tak mniej więcej mm, wygląda mapa kampanii. Mm, dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej.